Cześć, witajcie. Montujemy dzisiaj Panasonica 7kW All-in-One. Wszystko w jednym. Mamy tutaj tak zwaną lodówkę. W środku mamy zbiornik 190-litrowy, nierdzewny. Na tę chwilę nie ma agregatów. Agregaty mają być gdzieś tam w styczniu, więc przyjechaliśmy i zamontowaliśmy samą hydraulikę. Mamy już podłączone. Możecie zerknąć, jak my to robimy. Mamy zbiornik przeponowy do CWU. Na razie nie ma też tutaj wody, więc jest nabite powietrzem. Sprawdzamy szczelność. Mamy podłączone hydraulicznie. Mamy pompkę cyrkulacyjną. Czekamy jeszcze chwilę na hydraulika, który podłączy rozdzielacze. I w styczniu, jak przyjedzie agregat, zalewamy podłogówkę i będziemy uruchamiać.